W dzisiejszym odcinku.
Jak kołkownica w Painkillerze, kurde bela, jak się ładnie przebijają, nie? <laughs> Bo to jest kołkownica z Painkillera, nie? Tak jest. Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, wyglądacie Witchfire. Moi drodzy, polska gra twórców Painkillera, Zaginięcie Ethana Cartera, wyszła we wczesnym dostępie dwa lata temu. Bardzo, bardzo na nią czekałem. Nie ukrywam jednak, że premiery we wczesnym dostępie trochę mnie smucą, bo wiem, że nigdy nie otrzymam pełnej gry, do tego bez polskiej wersji językowej. No i po nagraniu odcinka zrobiliśmy sobie przerwę, czekaliśmy, aż gra wyjdzie. Aktualnie wyszła wersja zero siedem zero, która nadal nie ma polskiej wersji, ale przedstawia nową lokację i twórcy dali mi możliwość zagrania wcześniej, więc tak zrobimy i zobaczymy, jak też Witchfire się rozwinął, co oferuje w tej chwili, więc mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodoba. Dlatego bez zbędnego gadania kontynuujmy. I mamy arsenał i rzeczy, których istnienia nawet nie rozumiem, więc powinno być ciekawie. My natomiast możemy dostać się dalej, tak? Start New Expedition. Witch Mountain. Velmorn. Jest i nowy teren. Będzie ciekawie. Kurde, no to jest jedna z tych gier, których tak mi boli dupa, że nie możemy, wiecie, uparciuchy, że nie możemy jej ukończyć teraz po polsku, bo nie jest w pełni jeszcze gotowa. Bo jest tak przyjemna gameplayowo. Aha. Czy on się podział? Dobra. Nice. A gdzie typ udał się? Facet mi zwiał gdzieś. O, gdzieś tam jest. Panie kochany.
Podwójny skok. Stary, zaczekaj. Okej. Jeszcze coś? Nice. Kolejny kluczyk. Sporo amunicji mi tam poszło. A tu wrogów nie widać. Aż słychać. Chyba że to dyszenie to ja. Okej. Velmon. O. Nice. Tędy nie przejdę. Kill major enemies. Okej. Tam coś słyszę, ale nie widzę. Jak tam skoczę, się zabije, nie? Powinno mnie to niepokoić? O. Nice.
Curse prevented. Nice, czyli nie dostałem żadnej klątwy. Dobrze, cieszy mnie to niebywale. Tyle mechanik nowych się pojawiło, jeśli są to dla mnie totalnie świeże rzeczy, aczkolwiek dostałem od twórców zapis, który pozwoli zagrać właśnie ten nowy etap. Executioner's Key. A czy ja przypadkiem Executionera nie zabiłem przypadkiem przed chwilą? Hmm. Może jeszcze raz trzeba rytuał odstawić. Bo szczur. Ah, shit. Holy shit. Najgorzej. Okej. To nic nie zdziałam. Co najmniej niepokojący był ten dźwięk. A tutaj... Przetrwaj. Holy shit. Jak kołkownica w Painkillerze. Kurde, bela, jak się ładnie przebijają, nie? <laughs> Bo to jest kołkownica z Painkillera, nie? Tak jest. Dwóch naraz? Nie. I dobra. Nice. To by było na tyle. Ale klucza jak nie było, tak nie ma. A dlaczego? What the fuck? Aha, jest i on.
I po nim. A gdzie twój klucz? Oho. Teraz już kumam mam brzydkich kuzynów. Nice. Oh shit. Przesrane. O kurde, jest ich więcej. Holy shit. Przesrane. Ale to jest tak przyjemne. Ja bym chciał, żeby to miało więcej fabuły i było przede wszystkim naciągnięte, wiecie, jakby ukończone, nie? Polskie napisy i tak dalej. Kurde, w to by się grało jak szalony, nie? Co my tu mamy?
Hmm. Otwieranie portalu. Do wyjścia? Ja nie chcę jeszcze otwierać portalu chyba. Chcę się rozejrzeć. Executioner's Key. No ale Executionerów już zabiłem tylu, że to aż dziwne, że jeszcze nie mam klucza. Tu widziałem. I tu. Paskudy. O, z żałoby mówicie. Tam coś jest. Tam chcę być. Jestem ciekaw, co tam jest. O kurde. Co mamy teraz? Pięknie. Kurde, ta gierka jest prześliczna, nie? Supply chest key. Który nadal nie jest Executioner's Key, nie? Lecę. O. Pain brings your focus. What the fuck? Coś mi we łbie dzwoni. Ależ to ma klimat, nie? A, destroy the vortex. Gdzie jest vortex? Calamity Catalyst. Chciałem waypoint zrobić.
Okej. Nie muszę się sprężać. Już będzie ciężko, tak? Okej. Czy to jest klątwa, o której była mowa? Kurde bele. Oj, oj. Nie da mu się. Mam cię. Pięknie. Ale nie mogę się hilnąć, więc co z tego? Więc co z tego? Kurde blade. Ale amunicja od cholery teraz do tego cudeńka, nie? <gasps> Prawie spadłem. Tego wolę uniknąć. Dobra. Czyli generalnie wykrzaczam tutaj wszystko, co się da. I otwieram portal, tak? No dobra. Ekstraktuję się innymi słowy. Jak już wytłuka wszystko, co się da, nie? Da się tu wejść? Niekoniecznie. Martwi mnie jednakowo, że nie mam Executioner's Key. Chciałoby się, nie? Ciekawe, czy on wypada z tych? Z katów? Nie obraziłbym się. Ale lokacje są przepiękne, naprawdę. Przepiękne. To serio, serio mówię. Lokacje w tej grze to jest po prostu magia. No nic, nie będziemy wychodzić, tylko idziemy łupać, nie?
Open? Not bad at all. Gravedigger's Key. O proszę. To coś nowego. Uuu, skrót, ekstrygzmie. Holy shit. Otrują mnie. Jak nic. Sewer key nie mam. Fuck. Niedobrze. Gdzie lecisz? Sewer key. Znowu nie mam. Dobra. Trzeba spadać, nie? Powiem szczerze. Mega gierka. Boli jednakowoż fakt, że ono nie jest, wiecie, stricte nastawiona na fabułę. Ale to moje widzimisię. Bo to jest rogalik, nie? Jednakże... No jest tam jakiś taki kurczę, wiedząc jak bardzo lubiliśmy Painkillera nawet, czy Bulletstorma, który też był grą pełną akcji. Obie gry, nie? To gdzieś tam liczyłem, że jakby To będzie rzeczywiście polowanie na czarownicę, ale do tego stopnia, że fabularnie gra mnie zmiecie z planszy, nie? Że za każdym razem, kiedy będzie kolejny etap, to jakieś elementy takie fabuły będą wybitne. Tam jest taki art jeden i chapeau bas dla autora. Jest moment, w którym nasza postać o poranku... O kurde. Holy shit, już po mnie. Nasza postać o poranku idzie po pokrytych śniegiem górach. I to ma taki klimat. No i wybywamy. Research. Przynieśliśmy sporo. I wracamy do swojej bazy, idziemy na inne lokacje. Dobra, ja jestem jednej rzeczy tylko ciekaw. Ja chcę zobaczyć Witch's Mountain. Chcę tylko się przyjrzeć, nie? Kurde, wiecie, ta gra ma taki klimat. Ja pierdzielę. Jak ona będzie ukończona? Ja mam naprawdę nadzieję, że ona fabularnie będzie zamiatać ta gra, nie? Bo już chyba da ukończyć już, ale kurde, no. Niechby to już było po polsku, niechby już był ten klimat, wiecie, oddany w stu procentach, wiedząc, że wszystko jest ukończone i wszystko jest dostępne tak, jak być powinno. No bo gierka, zobaczcie, no wygląda po prostu cudownie, nie? To jest w ogóle taki poziom, że ja tu nie mam czego szukać, nie? O kurde. O, spadłem. Ale nic mi nie jest. No najwyraźniej tu mogę być. No proszę. No dobra. I mogę wyjść. Mogę też iść tutaj. A tu nic nie ma. Wow. Szkoda.
Ale przyznacie, że gierka ma niesamowity klimat, nie? Naprawdę. Niesamowity. I dlatego ja się, ja się bardzo, wiecie, cieszę, że ona kiedyś tam wyjdzie z tego wczesnego dostępu, jednakże sam fakt tego, że w nim jest, mnie na początku troszkę zasmucił. Bo chciałem po prostu, wiecie, całości, no. Rozumiem, czemu twórcy tak robią, ale jednocześnie, no, wiem, że wtedy nie łyknę całej fabuły. Wiem, że wtedy nie do końca świat jest taki, jak twórcy zamierzyli jeszcze i gdzieś mi to w oczy kole. Jednakże, no, gierka jest przepiękna, klimat ma niesamowity, system strzelania jest cudowny, mega satysfakcjonujący, fantastyczni są ci wrogowie i świat przedstawiony, nie? Mam szczerą nadzieję, że niebawem da nam będzie Witchfire po prostu ograć od początku do końca, ukończyć i doświadczyć tej fabuły rzeczywiście w pełnej krasie i że ten nacisk na fabułę rzeczywiście będzie grał tutaj jedne z głównych skrzypiec, bo astronauci, wydaje mi się, że z tego słynąć chcieli, tworząc między innymi Zaginięcie Ethana Cartera, nie? To, że ich gry będą opowiadały historie wyjątkowe, mam nadzieję, że to tak będzie. Jeżeli gracie, jeżeli znacie lepiej ode mnie tytuł i wiecie na przykład, na jakim etapie teraz jest, jeżeli chodzi o kwestię fabularną, dajcie mi znać, czy w ogóle raczej jest to ubaw popachy, czy może gramy rzeczywiście w nadziei, że fabułę idzie odkryć. W każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, proszę pamiętajcie o kciuku w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, wtedy bowiem żaden film was nie ominie ode mnie. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.